Słuchawki nowe? Z mikrofonem dobrym.
Nowe.
I dobrze.
Już znowu się odpalił. <laughs> Shingeki no Kojima.
Ciepło tu w środku.
Cieplej niż na zewnątrz.
No.
Siedzisz?
My tam jakieś 500 metrów. Nawet 4 km.
My tam zaraz będziemy. Wciśnij gaz.
Ale ty masz ryj.
Co ty powiedziałeś?
<laughs> Nic, nic, nic.
Powiedziałeś?
Łe.
Patrz, jak lecisz. <laughs>
Ja się na twoją mordę patrzę.
O, cię.
Co?
Ja.
Widziałeś to?
Widziałem.
Ale głupie. Zdrówko, panowie.
Weź, jak ja już jestem upity po jednym. Co jest? Dobra, <laughs> leję następnego.
Może Shaolin! <laughs> Się nie patrzę już na niego.
Siła wiatru! <laughs> Ej,
Oj, ale patrz jaki, ale jaki łakomczyk nalał sobie sam. Ja wam naleję, chłopaki. O.
O, seksu. Ej, wylałeś połowę, ty idioto.
Ty nie nalał mi? Ale frajer.
Nalej sobie, nalej sobie, nie bierzcie, nie bierzcie, nalej.
Ja pindole, ej no problemy masz.
Ten już nie... <laughs> Pół godziny czekał, nie? Znaczy pół... <laughs>
Ej, patrz jak pije. <laughs>
Ten do bokiem chleje.
Panowie. 3, 4.
O, <laughs> darbar, darbar, łap.
Jak Rumun. Pana niego.
<laughs> On bokiem, bokiem.
O, czekaj, ciężko.
Siła Jedi.
<laughs>
<laughs>
Jedi!
Siła Jedi.
O!
Ja już tam bokiem.
O!
Ty już pan.
<laughs>
Pijemy.
Biegu, kto dalej będzie biegł? Kto dalej dobiegnie?
<laughs> Robimy Usain Bolt Challenge.
O!
Dobieg daleko! Dobra, robimy to dalej dobiegnie.
Na rogu padłem, na rogu.
Chodź tu. Polewamy.
Werko.
To panowie, bez niego.
Dobra, on woli oglądać, jak my...
La Boga, co to się... O, jola, o, la Boga, o, la Boga, co wy tu robicie?
O! Klejemy. Z wątroby nie mamy.
Eksu. Polać?
Tam Werko siedzi i ogląda, jak my klejemy. Chuj z tym.
A.
Mówiłem, żeby Werko lał, bo on teraz nie będzie miał, już się uchlał, widzisz, przez ciebie, Lexu.
Dobra, bierz.
Czekaj. No.
Pindole.
Werko, nie pij, źle ci to idzie.
Dobra, czekajcie, ja wypiję.
Jestem ciekaw, który pierwszy odpadnie, nie?
No.
<laughs> Które masz mocną głowę.
O, ja obstawiam Lexa, postawiam 200 na Lexa.
Stawiam 10 tysięcy na Lexa.
Ja tam stawiam
Oj, uwaga.
Czekajcie, czekajcie, ja poleję, ja poleję.
5 stów na Werka.
To nawet nie masz pieniędzy, więc wiesz. Co ty masz?
Mam.
No właśnie, nie możesz na nic postawić.
A nie, on ma wypłatę przecież co jakieś ten 15 minut. 10 koła.
Ale on tam przypindala na nas.
O!
Tutaj pierwszy padł.
Jedi! <laughs>
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Jeden taki niepewny.
Ubrudzony. Jedi.
Jedi.
Przejść na ciemną stronę mocy.
No już jesteś czarny.
<laughs>
To pierwszy padnie, ten później nie pije, tylko idzie topsa.
No właśnie o tym mówię, nie?
Werko też próbował, ale mu nie wyszło.
Ja już jestem po ciemnej stronie.
No Lexu dali, składaj się, Lexu dali, składaj się, no.
Dawaj, składaj się jak talia kart. Jak krzesło z Ikei.
<laughs> Krzesło z Ikei.
Jedi. Chuj z tym. Już tam tę dębową pije.
Co, Donbas?
Nie Donbass.
Tak.
Już Donbass. Przyzwyczajony tam. Dobra, Jedi. Wierzę w ciebie.
Lexu to już bokiem.
No, Lexu dalej, Lexu dalej, lecisz, lecisz, dalej.
3, 2, 1.
No i jeden,
Nie!
O, Darbar.
drugi.
O, Werko.
2,
O,
O nie!
3.
trzy.
Dertol pod ostatni!
Wszyscy czterech w tym samym tym.
Ale
Dobra.
Kurwa, każdym samolotem.
<laughs>
<laughs> Co mu się stało?
Jebać Liza!
Kurka.
Kurwa!
Ja mam jedno pytanie.
Tak.
Widzi pan tą maskotkę?
Tak widzę.
On ma HIV. Kim byłeś?
I widzicie? Tak kończy się HIV.
No ten!
Lexu strzela, Lexu strzela, Lexu strzela.
No ja, oczywiście.
Lexu strzela, Lexu strzela.
<laughs> Ej, ogień otworzyli! Trzeba odpowiedzieć ogniem.
Lexu, Lexus okien. Lexus okien. Lexu, ła!
I dostaję w łeb.
Jak ja nie żyję!
I ty też.
Co?
Ej, czemu mi strzeliłeś?
Ała.
Bo debile jesteście. Co ty?
Ja nic.
Gosia, ja nie żyję!
Czemu Werko nie żyje?
No Lexu go zabił.
Jak ja nie żyję!
Ale Lexu, nie żyjesz, to się nie odzywasz.
No właśnie.
Okej.
O?
Lexu, pokaż się!
No i jak ja nie żyję!
Lexu... Zamknij ryj!
Lexus okien, Lexus okien strzela.
Nie wierzę w coś.
Czekaj, no pa, tam jest. Dawaj, chodź, pa.
Gdzie?
No tam. Trzeba go zabić.
Ale tak na serio, kto był?
Ty.
Leksu.
Ja nie byłem.
Co?
Znaczy nie żyję.
Dawid?
Ja przecież zginąłem!
Kto tak jest?
Leksu! <laughs> Ej, wyście myśleli, że ja żartuję, a on naprawdę był traitorem, nie?
O kurwa. Nie masz pierdol teraz.
Okej.
Nie!
Jestem
O, wypadł.
On naprawdę był traitorem.
bekę ci.
No.
Jestem bekę cisnę, to Leksu go zabił.
Leksu, ja ci pluję do mordy.
Omówić bardzo ważną kwestię, jaką jest Gwiazda Śmierci, którą planujemy wybudować. Ogólnie.
Zgadzam się.
Ty patrz, latająca gwiazda, widzisz?
Tyle, że... Fajnie.
Wybuchło.
Tyle, że pierw musimy zabić Luke'a Skywalkera i Hana Solo. Więc pierw musimy zebrać drużynę. Drużynę, jak co prawda już mamy, oprócz Kuby. <laughs> Bo to jest <laughs> bo to jest nasza maskotka,
Co?
Masz mój łuk.
sami widzicie. I tak. Musimy się rozmnożyć, przeczesać teren i znaleźć Luka.
Ej. Przeczeszać, no.
<laughs> Przecież...
<laughs>
Przeczeszać. Przepraszam, ja mam 7 HP, ej, chłopie.
Mogę chwilę?
I znaleźć... <laughs> Odsunąć się. Coś powiedziałeś, maskotko?
Przepraszam.
No.
Coś powiedziałeś, maskotko.
Gdzie jest Dawid?
Za tymi drzwiami. Już sobie pobiegł.
Dawid? Proszę przyjść.
Mogę po bandaże pójść?
Jeśli daltonista, nie widzisz mnie.
Przepraszam. Przepraszam.
Ła!
Przepraszam. Panie generale, mogę iść po jakieś bandaże?
Tak?
Nie.
Nie, nie może pan. Znaczy, pani maskotka.
Tak jest, kapitanie.
Walnij mu z PMO. Albo z pistoletu.
Nie, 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 ja mam 2 HP, zostaw mnie, ja mam 2 HP.
W łeb, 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 w łeb. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra. A więc tak. Czekaj. Muszę wymyśleć.
Mieliśmy się rozmnożyć. Ja nie chcę w dupę.
Tak. O, właśnie. Ale są dwie postacie kobiece.
3.
Znaczy, trzy. I dwóch, znaczy...
Proszę mnie zostawić!
1.
Tam jest czarny, ja uciekam. Ła! No.
Ej!
Bardzo dobrze. Dezercja to była.
Niesubordynacja.
A co tam miał fajnego?
Ale...
A nic ważnego.
Dobrze. Ja nic nie
Dobra.
Tak jest, panie
mówię.
Teraz.
szefie!
Oj Boże, dobra, już masz poprosić kilofa.
Panie szefie, panie szefie!
U.
Ja mam się odpalić?
To nie ja!
Dertol!
Puści bąka.
O.
Wiesz, u niego już jest tornado.
<laughs> Weź wyłącz tą tornado.
<laughs> Nie wyłącz tornado.
Co to jest?
Ej, wyobrażasz to sobie, że masz te południowe Stany Zjednoczone, nie? I tam non stop masz te wszystkie te huragany, nie?
Co to jest?
<laughs> Ale
O co chodzi?
Pasy jego życia to był.
Sąsiad, ciszej tam!
Weź to!
macie dało na wszyscy.
Ej, ale co się dzieje?
<laughs> Problemy ludzi upośledzonych.
Dobra, ja restartuję GTA.
Huragan się odpalił. <laughs> Kiedy gościu postawi ci miuta przed ryjem.
Ej, ale to Dertol robi?
Tak.
Ej, w sumie Dertol może zadebiutować horrory.
No i hardbasy!
<laughs>
Hardbassy!
Dawaj hard bass.
Daj hardbassa dawaj. Ej, nie, ale ej, rób tak rytmem, a nie rób tak, tylko że nie wiem. Dawaj. <laughs> Tak. Instrument gardło.
O.
Jak on to robi?
On tworzył soundtracki do Mario Emo. Nie Hitman jest.
ZW?